Witam Państwa, Jerzy Andrzejewski. Dzisiaj tutaj z Krzysztofem w bardzo ważnym wywiadzie, bo tak naprawdę cały czas Państwo w tej chwili są w takiej sytuacji, że nie wiedzą, czy, czy, ten, czy ten ustrój, który był, czy ten rząd, który był, czy panujący wtedy minister sprawiedliwości dobrze rządził tym, tą sprawiedliwością, czy tak naprawdę w ogóle się nią nie zajmował i tylko ludzi wsadzał do więzienia za czasami naprawdę błahe rzeczy i ci ludzie siedzieli bardzo długo w takich, a nie innych warunkach. Szanowni Państwo, przedstawię Krzysztofa. Krzysiu, ile, ile siedziałeś?
Siedem lat.
Siedem lat w więzieniu. Powiedz, pracowałeś w tym więzieniu, czy leżałeś i grzałeś prycze, jak to się mówi?
Ostatnie kilka lat pracowałem, to znaczy w sumie na terenie zakładu pracowałem prawie cały wyrok. Później kilka ostatnich lat pracowałem już powiedzmy dwa lata w systemie wolnościowym.
Czyli wychodziłeś na wolność, tam pracowałeś.
Tak.
Mówimy o, mówimy w tej chwili o tak zwanej najniższej krajowej, jeżeli chodzi o zatrudnianie pracowników. Czy byłeś zatrudniony na najniższą krajową?
Tak.
Byłeś.
Tak.
A teraz powiedz mi jedną rzecz. Dostawałeś te pieniądze, żebyś mógł sobie coś kupić, coś odłożyć, tak, na tą zwaną żelazną kasę. Ile z tego dostawałeś? Z tych, tej najniższej krajowej?
Ponad dwadzieścia procent. Ponad siedemdziesiąt procent zostało zabierane na jakiś fundusz penitencjarny, z którego nigdy nikt nie słyszałem, żeby ktoś tam skorzystał z tego funduszu z osadzonych.
Aha.
No i na Fundusz Sprawiedliwości.
Z tak, tak zwanej sprawiedliwości. Czyli fundusz, jak w tej chwili się go nazywa fachowo, Fundusz Rydzyka i Bąkiewicza, tak?
Tak jest.
Bo, bo ci panowie, z tego co wiemy, byli dobrze zasilani z tego funduszu. No Rydzyk naprawdę był dobrze utrzymywany. E, Krzysiu, tak szczerze, e, czy uważasz, że zostałeś okradziony?
Jak najbardziej.
Czyli w perfidny sposób ukradziono pieniądze uczciwego więźnia. Chcę zaznaczyć Państwu, że Krzysiek nie zabił nikogo, nie zgwałcił, nie molestował, siedział za przestępstwa gospodarcze. Tak naprawdę porównując bandytów, którzy siedzą w tej chwili w białych kołnierzykach na Wiejskiej, myślę, że każdy z nich powinien odbyć dłuższy wyrok, patrząc na to, ile dostał Krzysiek. Wiemy dobrze, jak potraktowano Wąsika i Kamińskiego, dwóch bandytów, którzy, którym udowodniono winę, którzy zostali przez kolegę z partii ułaskawieni. Tak działa, szanowni Państwo, polityka. Ale wracając do tematu więziennictwa. Krzysiu, a powiedz mi taką jedną rzecz bardzo ważną, bo jaka była stawka żywieniowa, bo pracowałeś też na kuchni, prawda?
Pracowałem na kuchni dość długo, także y, ostatnio, bo ja we wrześniu, we wrześniu opuściłem zakład karny, stawka żywieniowa była niewiele ponad cztery złote na jednego osadzonego, także to nawet przy zbiorowym żywieniu Jest trudno cokolwiek z tego, z tego coś stworzyć.
Mhm. Czy ta stawka, bo siedząc siedem lat, to możesz powiedzieć, wzrastała w jakiś sposób?
Bardzo mało w porównaniu z inflacją i w ogóle z cenami, jakie rosły tutaj powiedzmy w górę.
Szanowni Państwo, inflacja, wiadomo, była ponad sto procent. Ja jako przedsiębiorca mogę o tym powiedzieć, że mięso jak kupowałem powiedzmy za dziesięć złotych, teraz to samo mięso kupuję za dwadzieścia. Czyli w tym okresie i jeszcze dodam, że przez ostatni rok ta inflacja naprawdę stanęła. Także jak już Krzysiek był na wolności, to, to ta inflacja stanęła, a najgorszy skok inflacji był zaraz po pandemii, znaczy właściwie jeszcze w czasie pandemii. Czyli jeżeli, jaka mogła być stawka żywieniowa powiedzmy siedem lat temu?
Jaka stawka była siedem lat temu?
Tak.
Powiedzmy trzy dziewięćdziesiąt,
trzy dziewięćdziesiąt. Jak po ośmiu latach? Po siedmiu, no.
trzydzieści, czterdzieści groszy poszła w górę.
Dobrze, trzydzieści czterdzieści groszy, czyli nie poszła w górę, szanowni Państwo. Yy, czyli tak naprawdę inflacja uderzyła sto procent ponad, yy, stawka nie wzrosła. Yy, szanowni Państwo, Salomon z pustego nie naleje, taka jest prawda. Yy, czy uważasz, że taki więzień, który nie będzie pracował, nie dostanie już w ogóle żadnych pieniędzy, tylko będzie żył na tak zwanym, co się nazywa kadzienne jedzenie, tak, czyli to więzienne, czy jest w stanie przeżyć?
No przeżyć jest w stanie, no bo człowiek się przyzwyczai do różnych warunków, tak? Ale jeżeli nie ma pomocy z zewnątrz, to jest naprawdę ciężko, bardzo ciężko. Jeżeli mu nie pomogą inni współosadzeni, którzy pracują, powiedzmy, których, yy, którzy mogą mu pomóc, to jest bardzo ciężko, żeby taki człowiek normalnie funkcjonował.
Czy możemy powiedzieć, że było to znęcanie się?
Jak najbardziej.
Jak najbardziej, bo ja uważam, że y, czy masz, czy miałeś w swoim wyroku napisane, że y, kara znęcania się nad tobą, czy może głodzenia?
Absolutnie. Każdy, każdy osadzony jest w wyroku pozbawiony wolności. A to, co się dzieje za murem, to jest nie tylko pozbawienie wolności, tak?
Szanowni Państwo, sami widzimy jedną prostą rzecz, bo w tej chwili wiem, że niektórzy oglądając to będą za chwilę mnie atakować, bo więzienie to nie kurort i tak dalej, i tak dalej. Szanowni Państwo, jasne, że nie kurort, bo nie można pójść sobie nad morze i się wykąpać w morzu, nie można pójść sobie na basen, nie można pójść sobie wypić whisky, jak to kiedyś, jak to kiedyś miał niejaki Wałęsa, ten kurort, bo wiemy, jak, jak wyglądało jego osadzenie. Ale to jest naprawdę, to jest naprawdę miejsce, w którym nie możecie zdobyć tego jedzenia. Jeżeli go po prostu nie dostaniecie, to go nie, nie zjecie, tak? Jeżeli go nie kupicie, ale jeżeli nie macie pieniędzy, to nie go nie kupicie, tak?
Yy, wiadomo zresztą, że ceny chyba w kantynie więziennej są dużo wyższe. Teraz możesz porównać po wyjściu, jak to wygląda.
Dużo wyższe są w kantynie, produkty też tylko te, które gdzieś zakład karny dopuszcza, dyrekcja zakładu karnego dopuszcza do obrotu wewnątrz i są dużo droższe niż te, które są tutaj na wolności.
Paczki w tej chwili nie można z zewnątrz dostać.
Nie, nie można z zewnątrz dostać.
Czyli paczki żywnościowe można robić sobie tylko z kantyny, gdzie ceny są wysokie, tak?
Tak.
Czyli, szanowni Państwo, tak naprawdę jest to, jeżeli chcemy, żeby, żeby ktoś z bliskich siedząc w więzieniu przeżył, musimy mu pomóc. Czyli kto pomaga? No rodzina, tak? Czyli kto, kogo obarczamy za utrzymanie więźnia? Rodzinę. Szanowni Państwo, to jest po prostu skandal, bo, bo na całym świecie y, trochę wygląda to inaczej. Ja ostatnio rozmawiałem y, z dziennikarzem Mikuskiem, który jeździł po koloniach karnych na Białorusi, bo spotykał się tam z więźniami politycznymi, którzy zostali tam y, osadzeni, a właściwie przede wszystkim ze szpiegami, ale aczkolwiek jest to jednak polityka. I ci ludzie chociaż mają godne jedzenie i godne warunki przebywania w tych koloniach karnych, o których mówi się zawsze, że ta Białoruś to jest taka dzika. No jak odkrywamy karty, widzimy, że tak nie jest. U nas jest kraj pozbawiony empatii, pozbawiony jakiegokolwiek poszanowania drugiego człowieka. Co możemy powiedzieć o funkcjonariuszach? Jak się mieli funkcjonariusze? Czy, czy można powiedzieć, że byli źli, czy dobrzy ludzie?
Funkcjonariusze różnie, różnie, ale system ich po prostu zepsuł. Wielu z nich nawet na początku, jak przychodziło do pracy, byli inni, po jakimś czasie się zmieniali. Ten cały system ich psuł po prostu i no byli źli ludzie. Niewielu było takich, którzy mogli normalnie jakoś y, funkcjonować y, w tym systemie.
Czyli, czyli wykorzystywali, wykorzystywali władzę, prawda? Bo to chodziło, chodziło chyba o to, żeby po prostu wykorzystać władzę, którą mieli.
Tak, tak, jak najbardziej. Oni stawali się po prostu, y, chcieli pokazać, że y, górują nad y, osadzonymi, powiedzmy, w jakiś sposób, nie?
Czy ktoś ich karał za to, jeżeli zrobili jakieś, jakieś niedogodne działania? No.
Absolutnie. Z tego co wiem, to w Polsce żaden funkcjonariusz nigdy nie został skazany nawet za przekroczenie y, jakichś obowiązków czy uprawnień, nigdy w życiu. A wiemy dobrze, wielu też y, ginęli ludzie w więzieniach, giną do tej pory i nikt za to nie ponosi żadnej odpowiedzialności.
Właśnie, Krzysiu, jak to wygląda z tym, z tymi więzieniami i z tym, że można zginąć? Bo w tej chwili, bo w tej chwili no, ten człowiek, który stworzył ten system, boi się przyjechać do Polski, czyli chyba zrobił taki system, że naprawdę jest niebezpiecznie. Czyli słyszałeś o takich sytuacjach, żeby kogoś powieszono, czy, czy zabito?
To znaczy nie byłem oczywiście naocznym świadkiem, ale wiele takich sytuacji, y, dochodziło do takich sytuacji oczywiście. Grupy, powiedzmy, takie Które są specjalne grupy do w więzieniu z funkcjonariuszy. Często zdarzało się, że podczas interwencji zabijali po prostu osadzonych, twierdząc, że osadzony stawiał opór. Jak mógł osadzony stawiać opór chłopom, który chłop ma dwa metry ponad i waży sto trzydzieści kilo i jest ich kilku, to taki opór stawiał, że musiał zginąć? Dziwne, no ale nikt za to nie poniósł odpowiedzialności, nigdy.
No, więziennictwo i, i ofiary więziennictwa to, to ostatnio dosyć popularny, popularny temat. Nawet yy, byłem kiedyś, prowadziłem pod Ministerstwem Sprawiedliwości yy, i te, taką, taką, yy, ta, taką, jak to można nazwać, no takie spotkanie rodzin, takie spotkanie rodzin, które, które zostały wpuszczone przez wtedy panującego już Bodnara, który próbował jednak rozmawiać, tak, z rodzinami. Nie wiem, co, jak się to skończyło, bo wiem, że niewiele tam się zmieniło, ale jakieś śledztwa zostały jednak poruszone. No aczkolwiek jest, jest problem tego, że to, to była fundacja Krychowiaka. Krychowiak to był taki młody człowiek, który został y, pojmany przez y, bandytów w mundurach, bo tak to nazwę takich ludzi, y, którzy go zawieźli na y, posterunek policji, gdzie go najpierw skuli, a potem go tak zbili, że zginął tam. Był również tam rażony paralizatorem. Tak to wygląda właśnie nasze prawo, tak, tak zwane prawo. Prawo jest dla, dla niektórych, a dla, dla, dla tych innych już tego prawa, jak widać, nie ma. I taką imprezę prowadziłem, ludzie, ludzie mogli się wypowiadać, potem poszli do ministra sprawiedliwości i mówili, jakie, jak to wszystko wygląda, że te śledztwa nie istnieją. Jest taka jedna dziewczyna, z której, której też brata zabito w więzieniu, nie ma odpowiedniej ochrony i tak dalej, i tak dalej. Ostatnio mieliśmy przykład młodego chłopaka, którego wtrącono na areszt śledczy, którego udało nam się wyciągnąć stamtąd i już cały świat powiedział, że jest pedofilem, co było w ogóle jakąś paranoją i pedofilem nie mógł być, bo nawet ja tylko, tylko bazując na, na podstawowych takich zeznaniach rodziny wiedziałem już, że to jest wszystko nakręcone sztucznie, jest to sztucznie nakręcana afera. Krzysiu, ale wracając, wracając do Ciebie. siedem lat, siedem lat pracy, czy jakieś przepustki miałeś? No bo siedem lat pracowałeś, no nie oszukujmy się, przepustka jest nagrodą. O, to, to jest niezaprzeczalne według, według kodeksu karnego wykonawczego.
Przepustki, nie miałem żadnej przepustki, miałem tak zwane, to były widzenia bezdozorowe poza terenem jednostki do trzydziestu godzin. Takie wyjścia miałem kilka takich wyjść, miałem, nie pamiętam już ile, pięć.
Ale przecież pracowałeś na wolności.
Tak, pracowałem, ale no, y, nacisk był na pracę po prostu. Praca, praca, praca. Przepustki wiążą się z tym, powiedzmy kilkudniowe, że musiałbym, powiedzmy, jakbym miał trzy dni przepustki, to bym jeden dzień w tygodniu musiał nie pracować.
No i zakład karny traciłby jakieś pieniądze, które tam system cały traciłby pieniądze, które po prostu gdzieś tam zarabiałem, tak?
Mhm. No ryzyk może nie byłoby dla ryzyka parę złotych, no i to jest, i to jest, i to jest to.
No nie na rękę, na pewno by to było Rydzkowi i
Czyli uważasz, że to nawet, że nie daje się przepustek osobom zatrudnionych, zatrudnionym, też jest spowodowane jednak z tym, że są to pieniądze, czyli biznes, biznes kryminał, tak.
tak.
Czy będąc w więzieniu nie zauważyłeś tego, że na przykład pracują rodziny? Że jest zatrudniona żona, mąż, córka, wcześniej ktoś był też zatrudniony z rodziny?
Ale oczywiście w całym tym systemie, nie tylko w, w służbie więziennej, są po rodzinie szwagier, zięć i tak dalej, z ojca na syna i y, tylko rodziny, nikt tam obcy nie przyjdzie na pewno, ale to samo i w systemie y, całym sprawiedliwości, sądownictwo, w lubelskich sądach powiedzmy, te same nazwiska, te same.
No tak. Te same nazwiska, te same klany, czyli, czyli tak naprawdę możemy to nazwać mafią.
Możemy, tak.
Możemy? No, mówiło się rodzina Corleone, u nas są rodziny też, tak? Także tak to, tak to wygląda. Czy były, czy były też takie sytuacje, że funkcjonariusz postępował tak, że powinno się go zwolnić, ale nikt, nikt nic z tym nie robił?
Oczywiście. Oczywiście, że były takie sytuacje.
Czy ktoś w ogóle pomaga więźniom wewnątrz? Czy wychowawca pomaga, czy dyrektor pomaga, czy, czy, czy jakiś inny funkcjonariusz?
Jeżeli może zaszkodzić, to zaszkodzi, pomóc niekoniecznie.
Nie starają się pomóc.
Nie starają się.
Czy, czy ta praca wychowawcy, no bo mówi się wychowawca postpenitencjarny, człowiek, który przebywa, przebywa w pokoju i zajmuje się więźniami, czy on w ogóle jest zainteresowany tymi więźniami, żeby w jakiś sposób to unormować, czy raczej po prostu przychodzi do pracy, żeby odbębnić godziny?
Dosłownie. Przychodzi do pracy, żeby odbębnić godziny. Rzadko zdarza się, bo zdarzają się wyjątki, ale bardzo rzadko.
Bardzo rzadko. Tak to na ogół po prostu no, łatwy sposób na zarobek. Bo taki wychowawca jest w miarę bezpieczny, bo przecież jest ochrona, tak? Więc więzień raczej nie będzie agresywny wobec wychowawcy. Pieniądze chyba są całkiem niezłe jak na taką pracę. Także system. Szanowni Państwo, to jest tylko system. Musimy zrozumieć jedną rzecz. Ziobro stworzył system beznadziejny. System beznadziejny. I w tej chwili dlatego znając, znając realia, wiedząc o tym, nie chce przyjechać do Polski, bo wie, że spotka go system beznadziejny. Sam się przyznaje do tego, że boi się tego systemu. Boi się, że zginie w więzieniu. Nawet niektórzy mówią, że Ziobro już nie wyjdzie z więzienia. Czyli co stworzył? Stworzył machinę. Machinę zabijania, bezprawia. Machinę, do której sam nie chce w tej chwili wejść, będąc z drugiej strony. Bo Ziobro w tej chwili, wiadomo, nie jest tym, który będzie nas sadzał, bo my mamy podopiecznego we Włodawie, którego sadził osobiście Ziobro po trzech uniewinnieniach. Wiemy, o kim mówimy.
I dostał dwadzieścia pięć lat, tak, za zabójstwo, którego nie popełnił, tylko biorąc pod uwagę zeznania świadka koronnego, którego nawet tam nie było, czyli pomówienia. Szanowni Państwo, pomówienia, kary właściwie chyba nie z kodeksu, tylko, tylko brane z kapelusza na zasadzie dzisiaj mam dobry humor, to, to cię uniewinnię, jak mam zły, to będziesz siedzieć. Bo co tam siedzieć? Krzysiu, jak uważasz? Siedzenie w więzieniu to coś fajnego? Bo ludzie mówią, że takie fajne, kurort.
Zapraszam tych, co tak twierdzą. Więzienia są otwarte, teraz każdy się może dostać.
Teraz każdy, dokładnie.
Każdy, każdy.
Teraz dokładnie.
Więc zapraszam tych, którzy twierdzą, że jest tak fajnie, kolorowo. Dlaczego pan Zbyszek Ziobro się boi przyjechać, skoro jest tak kolorowo?
No, dlatego się boi, bo stworzył, stworzył machinę bezprawia, wykańczania ludzi. Taka jest prawda.
Powiem jeszcze na temat jedzenia jedną rzecz. Ludzie patrzą przed salami widzeń, wiszą jadłospisy, co więźniowie jedzą. Jest na przykład kotlet mielony, buraczki, ziemniaki. Tylko tam nie pisze, z czego jest ten kotlet. No mielony. Mielony, ale na pewno nie z mięsa. Tam jest soja, ryż, buraczki śmierdzące, stęchłe. Także propaganda jest jak za komuny, że to jest takie coś, jak więzień ma dobrze. Przed, przed salami widzeń normalnie wiszą jadłospisy.
No.
I ludzie czytają, myślą, że tam nie wiadomo, co się je.
My mówią, że my tu musimy tobie wysyłać paczki, a ty, a ty przecież masz tak dobrze, tak?
Tak.
Jesteś, jesteś takim człowiekiem, którego tak ładnie tutaj, który leży, tak? Szanowni Państwo, ciekawostka. W więzieniach, jeżeli się leży, to chociaż potem się nie ma żadnych pretensji do Ziobry. Tak jak Krzysiek pracował siedem lat i przez siedem lat był okradany, no bo nie oszukujmy się, był po prostu ograbiany przez tego bandytę Ziobrę, przez jego system, tak? I tutaj to jest niezaprzeczalne. To jest niezaprzeczalne, bo jeżeli by te siedemdziesiąt jeden procent rzeczywiście było spożytkowane na dobre cele, przykładowo na, można w tej chwili otworzyć różnego rodzaju jakieś fundacje, stowarzyszenia, które naprawdę będą się zajmować więźniami, które będą im pomagać, będą się nimi zajmować po opuszczeniu zakładu karnego i o to walczymy, to wtedy te pieniądze mają sens. Ale jeżeli te pieniądze ma dostawać Pasibrzuch, Rydzyk czy, czy jakaś inna kanalia Bąkiewicz, która lata na granicę i krzyczy, jest naziolem, to jeżeli my mamy takim ludziom, którzy po prostu pracują dla, dla nich, płacić pieniądze z tego, co wypracują więźniowie, z tego, co pracodawca, który zatrudnia więźniów, też musi wypłacić do zakładu karnego. No nie oszukujmy się, to nie jest tak, że te pieniądze biorą się znikąd, bo pieniądze możemy nadrukować, ale w rzeczywistości każdy pieniądz powinien mieć jakąś wartość. Nie wiem, czy jeszcze ma, ale powinien mieć. I te pieniądze skądś trzeba wziąć. Najgorzej, że trzeba zabrać przedsiębiorcy, dać do więzienia, a tam dać już dalej, żeby złodziejaszki sobie rozkradły to kosztem więźnia.
I teraz zadajmy sobie pytanie. Krzysiek, czy uważasz, że jest, uważasz się za większego przestępcę niż Ziobro?
Absolutnie, no.
No,
No nie no, bez przesady.
Szanowni Państwo, zadałem konkretne pytanie, bo pytanie jest, uważam, bardzo trafione.
Bez przesady.
Bo ja cię też nie uważam, że jesteś, jeszcze w ogóle się nie uważam za przestępcę, bo o, zdarzyło się, ale odpokutowałeś, odpokutowałeś.
Ziobro jest bezwstydnym człowiekiem, naprawdę. Zaostrzył karę tak, że, kary, że jedenastolatków zamyka do zakładów opiekuńczo-wychowawczych od jedenastego roku życia. Oczywiście prezydent Duda wtedy jeszcze podpisał tą ustawę. Z siedemnastolatkami oni siedzą. Co tam się dzieje z takim jedenastolatkiem? Przecież to dziecko jeszcze nie ma nic w głowie. Na parapecie dziesięciolatkowie był pokazane, jak gdzieś bawią się na parapecie na którymś piętrze. No nie spadli na szczęście. On nie ma jeszcze rozumu. A pan Zbyszek Ziobro każe ich zamykać, bo są niegrzeczni. Także o czym mówimy?
No to może czas, żeby tego grzecznego, niegrzecznego Ziobrę zamknęli wreszcie.
Najwyższy.
I myślę, że te, ten wyrok dwadzieścia pięć lat byłby bardzo wskazanym wyrokiem za całokształt. Jeżeli on potrafił zamknąć kogoś na dwadzieścia pięć lat bez żadnych właściwie mocnych, czy nawet przesłanek, bo takich też nie było, to przecież jeżeli on uważa, że to takie dwadzieścia pięć lat jest normalne, no to czego ten miękiszon boi się przyjechać do Polski? Czego boi się poddać normalnemu wyrokowi? Jeżeli nawet go skażą, a powinni go skazać, jak widać po tym, co zrobił w Polsce, no to posiedzi te dwadzieścia pięć lat w tych swoich kurortach, bo sam je stworzył. Szanowni Państwo, jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz. Nie uważasz?
Dokładnie.
Dziękuję, Krzysiu, za, za dużo wiadomości, które myślę, że pomogą nam w tym, żeby ludzie poznali prawdę, a prawda jest najważniejsza.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję.